Sylwetki polskich gangsterów. Adam Soroko. Soroko. Wariat z Olsztyna, internetowy zgredziu, polski Juri Prochaska, no i oczywiście lubi se cyknąć. Adam z zawodu jest kucharzem.
Co
Moim marzeniem jest, słuchaj, pojechać do Francji i tam pierdolnąć 40-godzinny kurs pana Jérôme Moron, wiesz, żeby sobie jakąś może gwiazdkę Michelina kiedyś pyknąć i coś otworzyć fajnego i kuchcić i tak.
O, widzisz.
Uwielbiam.
O, widzisz, to coś nowego, Adasie, nigdy nie mówiłeś, że masz smykałkę w ogóle do gotowania?
Coś tam mam. No w ogóle z zawodu jestem kucharzem, kurwa, wyobrażasz sobie?
O, widzisz.
<laughs>
A ty
Kurwa, scenariusz jak z filmu Kali Zabójca. Swoją drogą, wyobrażacie sobie Soroko jako szefa kuchni i nagle przychodzi jakiś gość i zgłasza swoje niezadowolenie z jedzenia.
Kurwa, przepraszam go, kurwa! Kurwa się nie pasuje!
No, nie pasuje to wypierdalaj do Gessler. Za młodu Soroko wychowywał się na Zatorzu. Dla niewiedzących to taki polski Detroit.
Patrz, co się kurwa z tobą dzieje! Warszawa, jesteście tu! Napierdalamy! O! Dawaj mi!
Aż się boję patrzeć! Player, minuta dla ciebie!
Yo, yo! Aha!
Ha! Ha!
Okej!
Harlem!
Nie piszesz mi hajsu, to na pewno, ale jedyne co ja ci piszę, to wpierdol!
Mało osób wie, że jego kariera tak naprawdę miała iść w kierunku rapu.
Szybko w dupie zjebie cię wyjebie, a wiesz czemu? Bo tak musisz sobie przyczepać twoją dupę, upę. Dla mnie jesteś trupem, ej ty kaczy wyjebane, a wiesz czemu? Bo ty jesteś kurwa come on everybody.
Kurwa, i to GG w tle. Piękna sprawa, piękne czasy. Niestety nigdy nie wygrał żadnej bitwy freestyle'owej, bo zawsze kazał swojej publiczności wypierdalać.
Co kurwa?
Specjaliści uważają, że Adamowi za młodu za mocno wjechała ósma mila i też chciał być takim Eminemem Zatorza. I niby od tego zaczęło się później Gangsta Paradise, za które łącznie odsiedział 10 lat i 8 miesięcy. Adam jest mega specyficzną osobowością, co można wywnioskować z jego życiorysu, kontrowersji medialnej oraz korespondencji z Karyną DDL.
I te pieniądze tak naprawdę należą się mi.
Ale takiego zadymiarza właśnie potrzebujemy.
Przyjdzie i czas na nas, mordo. Dobra?
Słuchaj,
Dlatego z przyjemnością proszę tutaj mnie, kurwa, nie jestem twoim, kurwa, zwierzęciem, żebyś ty mi mówił, kurwa, z kim ja będę walczył, mordo. To jest pierwsza sprawa.
Ty.
Przyjdzie pora, będziemy się lać po, kurwa, mordach. I to mówię każdemu tutaj, kurwa, z moich przeciwników, kurwa, zapraszam wszystkich.
Ale poczekaj, bo ja mam teraz wrażenie, że próbują ciebie wypromować na osobach, które obijesz, po to, żeby...
Wiesz, po prostu ty masz wrażenie, ty ale ty nie musisz mnie promować, kurwa, rozumiesz? Nie musisz mnie promować.
Ale nie drzyj mi ryja, nie, na mnie to nie robi wrażenia.
A co ty jesteś? Na mnie też nie robi.
Ale nie robi na mnie to wrażenia.
To zamknij mordę w końcu, kurwa, rozumiesz?
Kurwa, u siebie jesteś?
Stary, nie robi to na mnie wrażenia.
Co ty, kurwa, jesteś włodarzem, jesteś ty co, kurwa?
Kurwa, czy ty myślisz, że to...
Dupę jebany, kurwo!
Ja... Nie mów tak, nie mów tak, nie mów.
Adaś, Adaś, Adaś.
U cichego zadymiarza przyznał się do tego, co zrobił z hajsem ze zbiórki. Jaka jest jednak prawda, to wie tylko Adaś. Pomimo jednak akcji z napadami na babcię, ludzie czują nadal do niego sympatię. Chyba potrzebowaliśmy po prostu nowego superbohatera na scenie freak fightu, bo zaczęły kończyć się dymy. Adama ulubionym sportowcem jest Tomasz Narkuch.
<laughs> Co? Mi kurwa tryby wyjebało, wyżarła mi mefa. <laughs> Mefa mi wyżarła, ty. <laughs> Kurwa, jego mordę jebana milicja.
Ale ja mówię tobie, Adaś, nie idź tą drogą, bo zostaną tobie tylko z kariery vlogi starego ćpuna. Ciekawostką jest to, że Soroko ma 6 liter i Ozdoba ma 6 liter. I mało tego, powiem więcej, obaj wspólnego mają coś ze szczęką. Jednemu wypadła, a drugi podjebał ją z więzienia.
I kto tu jest pierdolnięty? Ja czy ty? Ty to ja.
Dawid Cyberpunk 3301 przechodzi w ogóle renesans swojej kariery.
Pozytywny styl życia, a później nawet Boxdel wszyscy zobaczyli, że o właśnie Boxdel, musimy się spotkać i pogadać prywatnie. I nic złego, tak normalnie.
Mam nadzieję, że Prime to w odpowiedni sposób wykorzysta. Mi osobiście już wystarczy, jak będzie tam siedział przy tym masońskim stole. No i co tu dużo mówić. Jutro jest pierwsza gala Prime MMA, na której zawalczy ze Stiflerem. I jeżeli chcesz zobaczyć to wydarzenie, to tylko i wyłącznie z autoryzowanego reflinka Bożego i całe te, który znajduje się w opisie.
No nie no, kurwa, odjebało chłopu chyba, nie wiem.
Co odjebało, kurwa? Wyskakuj z siana, kurwa, a nie tylko mefedron.